Cześć kochani, witajcie w Vlogmasie dzień trzeci. Teraz będę otwierała kalendarze adwentowe. Nie wiem, czy dzisiaj gdzieś będę wychodziła. Jak coś na pewno to powiem, gdzie byłam. Pierwsze to zacznę od kosteczki. Mój sprzęcior, jak ja temu zawsze mówię. Dobra, trójeczkę tutaj. Nie wiem, czy będziecie wiedzieli. Szukam teraz trójeczki. Gdzie trójeczka jest? O, jest, widzicie? Ej, no chcę jechałam to. Dobra. Będę to otworzyć. Dobra. Musiała użyć swojego paznokcia. Dobra, co to jest? Kredka. Taka malutka, maluśka kredka, zobaczcie. I to jest chyba kredka do oczu? Chyba tak. Taka mała kredeczka do oczu z Douglasa. Lecimy dalej. Niech będzie może o ten kalendarz i trójeczkę. Nie wiem, czy widzicie. No tak przesunę bardziej. Nie wiem, czy widzicie, jak otwieram. Dajcie znać w komentarzu, czy widzicie. Czy mam i na inny sposób wymyślić, do tego, że otwieram. Wracam ponownie. Ta trójeczka jest tutaj. Taki różowy coś. I to jest do oczu. Cień, super. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że się zapisało to, co nagrywałam, bo dzwoniła teraz, miałam teraz telefon. Kolejny to jest Douglas. Trójeczka będzie tutaj na górze. Nie wiem, czy będzie widać. Douglas dla mnie się najlepiej otwiera. O. I takie coś mamy. Dobra. I tu jest jakiś kremik pewnie.
Jakiś kremik taki malutki. Dobra, lecimy dalej z otwieraniem kalendarza. O, teraz z tym. Idę teraz z tym DIY. Dobra, gdzie jest trójka? A jest tutaj. Taki puder. Widzicie, z Biedronki. Dobra. Kolejny kalendarz adwentowy. To został nam chyba ten, jeśli chodzi o kosmetyczny. I tutaj trójka. O. Ups. Ups. Dobra. Co tutaj jest? O. Kosmetyczka. Tak fajnie. Jak ona wygląda? Wygląda tak. Super. Jest po prostu fajna do torebki. Idealnie. Super. Dobra, wkładam z powrotem. I dobra, mam nadzieję, że się zapisało. Dobra. Okej. I czy to wszystko chyba wszystko jest, jeśli chodzi o kosmetyczne, jak widzę. Teraz będą czekoladkowe. I zacznę od tego. Od tej trójeczki. Gdzie ta trójeczka jest? O, jest tutaj. Muszę jakoś otworzyć. O. Taka trąbka. Fajnie. Gdzie taka trąbeczka? Dobra. Kolejny kalendarz czekoladkowy to jest Lindt. I też szukam tej trójeczki. Gdzie ta trójka? Się zgubiła. Czwórkę mam. O, trójki nie mam. A, mam. Widzicie? Nie wiem, czy widać. O, cukiereczek, jakie fajnie. Dobra. To jest kolejny czekoladkowy. O ten. I będzie to, będzie. Zaraz trójeczkę szukam. O, jest. Tamto się też dobrze otwiera. Mimo że był tani. To naprawdę super się otwiera. I ostatni kalendarz na dzisiaj. To jest trójeczka.
Widzicie? O, takie malutkie jajeczko. I to będzie chyba wszystko, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. No, więc na razie z Wami się żegnam. Wracam do Was ponownie i postanowiłam posprzątać swoją toaletkę. Już dłuższego czasu myślałam, żeby ją posprzątać ponownie. Ostatnie było sprzątanie chyba w marcu albo w kwietniu, jak dobrze pamiętam. I nagrywałam z tym sprzątaniem mojej toaletki. Możecie widzieć na moim kanale. I postanowiłam, że dzisiaj też posprzątam i też Wam pokażę, co stąd wychodzi. Więc tak, jeśli chodzi, zostają to róż i rozświetlacz z Lovely. Na pewno to zostaje. Na pewno zostaje ten puder z Wibo. Na pewno zostaje też. Z Wibo ten drugi, bananowy, brzoskwiniowy zostaje. Mam też bananowy i brzoskwiniowy. Oj, mi się upadło. I tutaj taki róż, który też bardzo lubię, z Eveline. Dobrze mówię? Bardzo uwielbiam. I tutaj tak. Ten bronzer z Eveline też zostaje, też go używam i też dzisiaj go mam na sobie. Czyli też dzisiaj używałam do makijażu. Rozświetlacz, który też zostaje. Który bardzo lubię. Ten bronzer też na razie zostaje, mimo że jest trochę ciemny, ale zostaje, bo może jakiegoś makijażu się przyda. I rozświetlacz też ten zostaje. Tutaj puder z Wibo też zostaje, na pewno. I ten drugi puder z Wibo też zostaje, który też bardzo lubię. Dobra, jeśli chodzi o co wychodzi. Na pewno wychodzi ta paletka do brwi. Ja jej paletki nie używam. Pamiętam tą paletkę w tamtym roku w kalendarzu adwentowym z Max and More, taki kalendarz różowy. Na pewno widzieliście, przerobiłam go teraz w taki DIY. Dobra, i kolejna paletka to jest do konturowania. Też ją zostawię, też bardzo ją lubię. Kolejna paletka też zostawiam. Tutaj to... Dobra, to jest drugą stronę szufladki. I to jest taki bronzer też z kalendarza w tamtym roku. Tym różowym też. I on na razie gdzieś indziej idzie. Na razie go nie używam. No i bronzer, który kupiłam kiedyś w Biedronce. Nawet chyba kilka miesięcy temu. Też stąd wychodzi, komuś na pewno oddam, bo nie używam. Kolejna rzecz to jest z Wibo.
Wibo, co mówię. Z Golden Rose paletka do konturowania też zostawiam. Też ją bardzo lubię. Kolejną paletkę też zostawiam, też bardzo lubię. To na pewno też zostaje, ten puder pod oczy. Puder bananowy z Eveline też zostaje. Chciałam powiedzieć z Wibo. Kolejny puder z Lovely też zostaje. Kolejny puder z Rimmela. Dobrze mówię, tak, Rimmela też zostaje. Tak tu ciężko się dostać. Bronzer z Lovely też zostaje na razie. Rozświetlacz z Technika też na razie zostaje. Rozświetlacz z Revolution też zostaje. Róż z Revolution też zostaje. I ta paletka też zostaje. Dobra, jeśli chodzi o tą szufladę, to jest sprzątnięta, to muszę wsadzić. Dobra. Teraz chcę zacząć już od tego, czyli od tego mojego organizera. Dobra, jutro to już kolejną część się zajmę. Jeśli chodzi tutaj o rzeczy, to zaczniemy już od tej przegródki. Ten bronzer z Max & More też idzie gdzieś. Rozświetlacz też stąd wychodzi. Róż też stąd wychodzi. Ten bronzer też stąd wychodzi. Ten tusz do rzęs też stąd wychodzi na razie. Ta kredka też stąd wychodzi, bo i tak jej nie używam. To jest pod oczy, to zostaje. Jeszcze zostaje Max & More, ten rozświetlacz w płynie. Oczywiście bardziej, może, nie wiem. A może też, nie wiem, czy wyjdzie, czy zostaje, nie wiem, właśnie zastanawiam się. Zaraz zobaczę. Bo on też już trochę czasu ma. Ten tusz na pewno wychodzi stąd. Ten tusz też na razie wychodzi stąd. Ten eyeliner na razie zostaje. Ten odżywka do rzęs zostaje.
Ta kredka na razie stąd wychodzi. Na razie nie używam. Kolejny tusz z NYXa, który bardzo lubię, to zostaje. Na pewno. Ten tusz z Eveline też zostaje, też go bardzo lubię. Ten tusz na razie wyjdzie. Ten tusz na razie też wyjdzie. Ten tusz, który dzisiaj malowałam rzęsy, też raczej wychodzi, nie wychodzi, tylko zostaje stąd. I ten tusz też stąd wychodzi, chciałam powiedzieć, zostaje. Znaczy zostaje, nie wychodzi. Tutaj zrobię same przegródki na tusze. O, będzie tak lepiej. No od razu lepiej. Dobra, moi kochani. Wszystko jeśli chodzi w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał i spodobał się dzisiejszy vlogmas. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę i subskrypcję kanału. Jutro Was zapraszam na czwarty dzień vlogmasu i będziemy też sprzątali toaletkę. Więc do zobaczenia i miłego wieczorku. Pa, pa!